Cześć Skorpionie, zapraszam Ciebie do grudniowego odczytu kart Tarota, kart anielskich, przekazy od Twoich przewodników, um, od Twojej duszy, od tych kart, z jaką energią wchodzisz, co będzie się działo na przestrzeni miesiąca e, u Ciebie. Um, Skorpionie, zapraszam również do członkostwa. Um, jak wiecie, mam przefantastyczne mm, dwa członkostwa. Um, spójrzcie na moją zakładkę na głównej stronie mojego kanału. Tam są informacje wrzucone. Um, ufam, że znajdziesz coś dla siebie. Um, również na spotkania indywidualne, na spotkania um, w piątki. W piątki w grudniu spotkania z jasnowidzem, spotkania um, z energią, z um, tą energią, z, ze wszechświatem. Co jest dla Was, co, jaka energia jest przy Was, co może Was wesprzeć, na co spojrzeć, z czym pracować. Więc z jaką energią wchodzisz, ok? Um, I mamy energię, super energię. Um, jest to zaproszenie, że to, co jest, o czym myślisz, Skorpionie, um, może to energia z kilku lat, może z ostatnich miesięcy, może coś tworzy się w Twojej głowie, w Twoim sercu, um, może nie podjąłeś jeszcze um, jakby decyzji, co, co robić, tak? Ale Izabela mówi, tak, to jest dobry, właściwy czas, by jakąś, um, rozpocząć jakąś przygodę, um, coś dobrego, coś Tobie służącego. O czym myślałeś? Czy o czym myślałaś, nad czym się zastanawiasz? Może tego nie wprowadzasz w życie. Może masz potrzebę. Jest to zaproszenie do jakiejś zmiany, ale coś, coś jakbyś miał tworzyć, zmieniać. Um, no właśnie, dla każdego z Was może znaczyć to coś innego, ponieważ jest to odczyt generalny do Was wszystkich. I każdy z Was ma inne plany, inne życie, inne doświadczenia. Więc co to jest, co chciałbyś zmienić, chciałabyś zmienić, wprowadzić w życie, a może już wprowadzasz? Więc przyjrzyjmy się dalej, co to jest i jak to wesprzeć, co z tym zrobić, ok? I jakby ta, ta pierwsza karta jest zaproszeniem, a ta druga mm, jakby jest Twoją energią na tą chwilę. I Twoja energia, Desiree, mówi, że jakbyś nie miał wystarczających informacji, ja bym powiedziała, że nawet może jakieś obawy, Jest tutaj kobieta patrząca w morze, patrząca w, w przestrzeń, tak? W to, co cię otacza. Na co patrzysz? Gdzie patrzysz? Bo tutaj jakby jest to, ten cały obraz jest za mgłą, czyli nie masz wystarczających informacji, a, albo bym powiedziała nawet takiej wiary w siebie. Jest coś, co chcesz zrobić, coś, jakiś plan, jakieś marzenie, a może tego nie robisz. To jest też tutaj ta, ta kobieta jest sama na tej plaży i wpatruje się z takim, bym powiedziała, może wymarzeniem czy rozmarzeniem, albo no właśnie takie przynieście mi odpowiedzi. Mm. I czy, czy tego szukasz? Czy szukasz tych odpowiedzi? Ja się pytam, a ty spójrz w siebie. Karta mówi, że jakby ten czas na tą chwilę nie jest najlepszym. Aczkolwiek tutaj zaprasza, tak, to jest dobry czas na to, żeby wprowadzać te zmiany, ale tak jakbyś może ty um, ochronił się, czy w, w, powiedziałabym nawet wybudowałeś albo wybudowałaś jakiś schron, jakiś mur wokoło siebie. I może trudno jest ci spojrzeć przez pryzmat tego na to, co cię otacza. Bo wchodzisz z tą energią takiej trochę, bym powiedziała, mocy, zaprasza cię do zrobienia czegoś, tego kroku ku lepszemu jakiemuś przedsięwzięciu, a może właśnie do rozburzenia tych um, energii, które są wokoło ciebie, tych bojaźni, które są wokoło ciebie, czegoś, co cię powstrzymuje. No i właśnie, jak to jest u ciebie? Bo to tylko ty możesz to zmienić, tylko ty masz tą moc sprawczą, tylko ty możesz to zrobić. I jakby do czego dążysz, do czego podążasz, gdzie chcesz być? Bo tak jakbyś w tym miejscu, w którym był czy była, jest ci niewygodnie. Um, no, jak to, jak to jest u ciebie? Z czym jest ci niewygodnie? To jest moje pytanie.
I jeśli jesteś w stanie znaleźć tą odpowiedź, to jest to zaproszenie właśnie do przyjrzenia się głębiej, dlaczego to tam jest, kiedy się to pojawiło, skąd to, skąd to wychodzi, od może jakich osób, może jakich sytuacji. A jak wcześniej mówiłam, zapraszam Was do członkostwa. Przyjrzyjcie się, to jest mój, to jest moja perełka, członkostwo Duchowy Przewodnik, kochani, tam do dziewięciu godzin w miesiącu będziemy spotykać się i pracować. Również będę wrzucać warsztaty, spotkania, kursy, byście mogli uczyć się, czy zdobywać te narzędzia i jak siebie nawzajem wspierać. Zobaczcie, do czego Was ciągnie, do czego serce Was um, um, jakby prowadzi. Bo tutaj mam wrażenie i mówię, zobaczcie, jak to jest, tak? Um, tak jakby wasz umysł, wasze ego um, sabotowało to, do czego serce was popycha, do czego, gdzie, jakby gdzie serce chciałoby być. I może właśnie z racji tego, że to ego, te wasze myśli, te schematy i stereotypy mm, są dość głęboko wbudowane, mogą sabotować i mogą powstrzymywać i mogą właśnie te mury um, grodzić was, bo gdzieś kiedyś wybudowałeś sobie. Może to się już zmniejsza, może jakąś pracę wykonujesz, może byłeś czy byłaś na jakichś terapiach, spotkaniach, ale coś jeszcze tam jest, że nie pozwala ci pójść dalej do przodu. A jesteśmy, wchodzimy w grudzień z, z nowiem. Jest to zaproszenie do czegoś nowego. Będziemy żegnać grudzień z nowiem również. Więc jest to ogromnie ważny miesiąc na przyglądaniu się, na właśnie żegnaniu starych rzeczy, schematów, tych trudnych emocji, tych różnych ran, które masz w sobie. I oczywiście jest to proces, to nie, nie, nie zadzieje się to w ciągu miesiąca. Jest to kontynuacja z poprzedniego miesiąca. Z poprzednich miesięcy będziemy wkraczać w nowy rok już niebawem. Z czym chcesz wkroczyć w nowy rok? Czy z tą trudnością, z bojaźnią, czy um, z tymi blokadami, czy z jakąś blokadą? Może już tą ostatnią. Czy jednakowoż chcesz, pomimo trudności, czy tych lęków i bojaźni, jednakowoż zrobisz ten pierwszy krok? A może kolejny?
I jaka jest blokada u ciebie? A ano taka, że no właśnie może, może, tak? I mówię, dla każdego z was może to znaczyć też coś innego. A, a dla części z was tak jakbyś nie otwierał się, czy nie otwierała się na to, co jest tam wyżej, co jest tam więcej. A tak jak wcześniej mówiłam, możesz potencjalnie żyć jeszcze wedle tych schematów, stereotypów, coś, co kiedyś ktoś tobie powiedział, najprawdopodobniej rodzice, bo kochani, wszystko, a właściwie albo większość wywodzi się tych różnych naszych trudności, tak, ułomności, um, um, pojawia się z tego czasu, tego domu rodzinnego, bo ktoś gdzieś kiedyś coś powiedział i to nie było powiedziane z premedytacją najprawdopodobniej. Tylko takie czasy, by, takie czasy były, że rodzice dali nam to, co mieli, a dużo nie mieli. I podzielili się tym, co mieli. Więc mogło to być różne. Um, także, także wiecie, um, otwieranie się na to, co jest wyżej, na to, na tą energię, na to duchowe, na pracę. Na pracę właśnie z tym, co jest u ciebie w sercu. Czy to jest ta, wiecie, ten mur, który sobie wybudowałeś, tak? I oczywiście wiele osób z nas to robi, by odgrodzić się od, od tego bólu, od tego smutku, ale to jest czas na otwieranie się na energię, by pomóc sobie nie czuć ogromu tych ciężkich, trudnych emocji, by pójść dalej, by poczuć w którymś momencie więcej lekkości i więcej spokoju w sobie. A jak to jest u was? Czy tak się czujecie? I otworzenie się na to, na tą właśnie miłość płynącą bezpośrednio z góry, na to światło, że to, co jest poza tym murem, który ty masz, niekoniecznie musi być groźne, straszne, trudne, okropne, bolące. Bo w momencie, kiedy spotykasz się z tymi doświadczeniami i emocjami, trzeba do nich wrócić. Albo powinno się. Jeśli czujesz, że masz na to gotowość, to wtedy tworzy się troszkę lżej. Troszkę więcej miejsca w waszym sercu będzie się tworzyć.
by przywitać coś lżejszego, nowego, przyjemniejszego. Ale to wiecie, to od Was zależy, na co jesteście gotowi, jak chcecie, żeby było. Bo tylko Ty możesz wprowadzić te zmiany. Ja mogę Tobie dać różne narzędzia i spotykać się z Tobą i wspierać Cię na Twojej podróży. Ale to Ty będziesz tą pracę wykonywać. Nikt nie wykona jej za Ciebie. I mamy Merlinę. Merlina jest przewodnictwem, a kartą przewodnią z całego tego rozkładu dla Ciebie na grudzień, ale też i na, na inne miesiące, a może tylko i wyłącznie na grudzień. I Merlina mówi, a, że właśnie jesteś, bym powiedziała, pomiędzy, pomiędzy tym, co mówi twój, twój umysł, a tym, co mówi twoje serce. Czy w ogóle dopuszczasz serce do siebie? I tak jak wcześniej też wspominałam, a w momencie, kiedy mm, wychowuj-, wychowujemy się w tych stereotypach i schematach, narzucane nam są pewne rzeczy em, z przeszłości, które gdzieś kiedyś może działały, może miały miejsce, a teraz może niekoniecznie już to ma miejsce. A gdzieś z tyłu głowy jest ci taki głos podpowiada, czy mówi, nie rób tego, nie podejmuj czegoś nowego, nie zmieniaj nic, bo no właściwie nawet jeśli jest tobie niewygodnie, czy jest tobie źle, to jest to znane, bezpieczne. Gdzie jest to fałszem, ponieważ nie jest tobie, czy niekoniecznie musi tobie być wygodnie i bezpiecznie, ale to jest to, co twój umysł, twoje ego tobie mówi i aby pójść do przodu, trzeba się tego ego pozbywać, tych właśnie fałszywych myśli, nie? I jakby twoją, tym, tym przewodnictwem na tą twoją podróż jest um, szukaj. Szukaj odpowiedzi czy podpowiedzi ludzi, którzy mogą cię wesprzeć na twojej drodze, pokazać tobie coś nowego. Nie bez przyczyny oglądasz to wideo. Może właśnie miałeś to usłyszeć, może właśnie w tym momencie to czujesz, że tak potrzebuję. Potrzebuję zmiany, potrzebuję nauczyć się, jak na przykład nie czuć się w jakiś sposób, jak przepracowywać pewne emocje. Także zapisz się do członkostwa, będziemy współpracować. I kolejna karta. Jakie kroki podjąć? Um, takie kroki, by przede wszystkim znaleźć osobę, która może Cię wspierać.
A na Twojej drodze. Um, I też wiedz o tym, że jakby ten najtrudniejszy etap w Twoim życiu kończy się. Ale tak naprawdę to za, od Ciebie zależy, czy on się skończy. Jakbyś idąc w, w tych przesłaniach, w tych podpowiedziach, jeśli będziesz krok za krokiem mierzyć się z tym trudnym, które pojawia się w Twoim życiu, tak, ten etap będzie się kończyć. Najtrudniejszy etap um, zdobywania tych wszystkich doświadczeń. Proś, proś i otwieraj się na to, co jest może jeszcze troszkę zablokowane u Ciebie. Może nie otwierasz się, może było Tobie powiedziane, że to jest jakaś fanaberia. I oczywiście nie wszyscy, część z Was. I otwieraj się na to i pytaj się głośno. Wesprzyjcie mnie. Postawcie na mojej drodze te osoby, które są w stanie to zrobić, dać mi narzędzia, czy wesprzeć mnie. Tak jak już mówiłam wcześniej, to Ty będziesz wykonywać tą pracę. Ona nie jest taka mocno prosta, ale jest bardzo satysfakcjonująca. I te osoby, które będą pojawiać się na Twojej drodze, będą Cię w jakiś sposób właśnie naprowadzać. Spotkasz jedną osobę, ta jedna osoba powie, że a, spróbuj tego, albo znam kogoś, jakąś osobę, która wsparła mnie na jakimś tam kroku. Może to z Tobą rezonować, co też nie musi. Ale będziesz sobie sprawdzać, kto z Tobą rezonuje, kto jest w stanie Cię wesprzeć i od jednej osoby dojdziesz do dziesiątej i poczujesz to. Um, przed Tobą jakby Twoja droga stoi otworem. Pomimo wszystkiego jesteś na właściwej ścieżce, bo miałeś doświadczać, miałeś zdobywać te różne doświadczenia, umiejętności. I teraz jest czas na przetwarzanie tego. Co dobrego z tego wyciągniesz, nauczysz się, przetworzysz, weźmiesz do siebie, jak tą swoją własną mądrość wykorzystasz. I to od Ciebie zależy, jak to zrobisz. I jakby czego można oczekiwać w momencie, kiedy będziesz wprowadzać jakieś zmiany, będziesz korzystać z pomocy czy współpracy z jakąś osobą. Czy to będzie terapia jeden do jednego? Oczywiście zapraszam do siebie, ale tych terapeutów, osób, które mogą Cię wesprzeć, jest mnóstwo, więc szukaj tej właściwej dla Ciebie. Um, I jakby czego można um, oczekiwać?
Um, po wykonywaniu każdych z tych kroków podpowiedzi i Archanioł Michał mówi: jestem z Tobą i będę z Tobą, dawać Ci odwagę i wspierać Cię, by zmieniać jakość Twojego życia. Kochani, to jest ogromnie ważna karta, ogromnie ważna moc w tej karcie. Więc będziesz zdobywać tą moc i siłę, by zmieniać jakość swojego życia, jakość tych emocji, przetwarzać je, przepra- przeprogramowywać. Bo my uzyskaliśmy już jakiś kod, ale niekoniecznie to jest ten kod właściwy, który Tobie służy. I w momencie, kiedy będziesz go przeprogramowywać, będzie pojawiać się lekkość, lżej, będzie Tobie lżej, będzie łatwiej. Tak po prostu wewnętrznie, że nie musisz czuć tego bólu albo budzić się z brakiem energii, albo właśnie z tym lękiem, w zależności czego więcej jest u ciebie, albo z takim poczuciem porzucenia czy odrzucenia. Mówię, u każdego może to być coś innego, w zależności od tego, co wydarzyło się w twoim życiu. Ale dla ciebie czy na ciebie czeka tam więcej w momencie, kiedy na to się otworzysz. I mamy rozetę, um, kolejną kartę jakby, um, jak utrzymać te wszystkie energie, jak, żeby był przepływ. Co um, będzie się działo, tak? I w momencie, <laughs> um, uśmiecham się, kochani, bo z każdym odczytem, który zrobiłam do tej pory na grudzień, jest ogromna moc i ogromne przesłanie. A to, wiesz, to ty weźmiesz to, co będziesz chciał dla siebie. Tylko może zanim zacznę opowiadać o tej karcie, kochani, jeśli tylko i wyłącznie chcesz sobie wziąć jedną kartę czy jedno z tych przesłań, ale nie chcesz jakby zrobić nic innego z innymi przesłaniami, nie wziąć ich i nie pracować z tym, kochani, to wybieracie drogę na skróty, a jak wiecie, jeśli chcesz wybrać sobie drogę na skróty, to, to nie wyjdzie, bo wróci cię do miejsca, do miejsca wyjścia albo nawet i poniżej, emocjonalnie, bo gdzieś w którymś momencie może trochę pokopać. Więc idąc z tymi przekazami, przesłaniami, pracujesz, współpracujesz, szukasz, dowiadujesz się, może być tak, że Poczujesz. Poczujesz jakieś spełnienie, poczujesz jakiś dar. Poczujesz, że twoje życie ma sens, większy sens. Może coś, o czym nie czułeś, nie myślałeś, czy nie myślałaś do tej pory. I Rosetta mówi, ty masz ogromny dar. Czy może poprowadzić cię do tego ogromnego daru, który masz um, w pracy i współpracy z młodszymi ludźmi, młodszymi od siebie. A dlaczego tak jest? Ponieważ masz ogromne doświadczenie. Życie doświadczyło cię. I to doświadczenie um, przekształcasz, czyli różne negatywne, trudne rzeczy przekształcasz w ogrom, w moc, w swoją mądrość. I umiesz później używać tych zasobów, tej własnej wewnętrznej mądrości i będziesz potencjalnie wspierać młode czy młodszych ludzi na, na ich ścieżce życia. To jest ogromny dar, którym możesz się dzielić, naprowadzać inne osoby, bo ty wiesz, co to znaczy, gdy boli, gdy smuci. Znasz te bojaźni, znasz te lęki, bo i one już są przetworzone w tą siłę, w tą magię. I będziesz uczyć się i dowiadywać, jak będziesz mógł, mogła wspierać inne osoby. I to niekoniecznie musi być na sferze, czy w sferze tylko i wyłącznie takiej duchowej, w formie em, terapii i spotkań, bo możesz to robić em, we własnej pracy. A możesz em, robić e, jakieś spotkania z młodzieżą, z młodymi osobami, młodszymi od siebie, jak najbardziej. Um, ale możesz łączyć, cokolwiek byś nie robił, możesz łączyć z jakąś formą wspierania, bo ty to rozumiesz. Może teraz będziesz mieć więcej czasu, by tym się zajmować. Może do tej pory nie miałeś go, czy nie miałaś go. I właśnie jeszcze przede wszystkim miałeś wybudowany tą, tą wieżę wokoło siebie, tak? Jakiś fort, jakiś zamek, który nie dopuszczał innych do siebie. A z racji tego, że przetwarzasz to, zmieniasz, to może być tak, że znajdziesz właśnie przestrzeń i tą czułość i zrozumienie dla innych. Um, takie, wiecie, wspieranie młodych ludzi czy młodszych ludzi od siebie nie znaczy, że to będą tysiące. Wystarczy, że pomożesz, wesprzesz jedną, dwie, trzy osoby.
I zobaczcie, jak to pięknie później będzie tworzyć się. To światełko, to dobro, ta miłość płynąca od ciebie, która nawet jeśli spotka tą jedną osobę, ją wesprzesz, czy będziesz prowadzić, podprowadzać, nakierunkowywać na a tą właściwą ścieżkę, tak? Dla tej osoby. To ta osoba może zacząć wspierać kolejną osobę, czy kolejne osoby. Takie podajesz to światło, miłość, zrozumienie dalej. Więc mówię, to może być jedna osoba, to może być pięć, to może być pięćdziesiąt. Od ciebie zależy, ile będziesz dawać um, i jak często będziesz um, dzielić się tym dobrem, tym światłem. A wcześniej właśnie Ariel mówiła, ty masz korzystać z tego światła, z tej wewnętrznej mądrości. Tylko potrzebujesz czasu, by to poprzetwarzać również i pozbyć się tych różnych bojaźni, które może potencjalnie jeszcze w tobie są. Ogromnie, um, ogromnie um, ważny rozkład, wiecie? Teraz jesteśmy no, przy grudniu, przy tym e, czasie około em, świątecznym. Może będziesz mieć tą możliwość spotykania się z młodszymi osobami. Może poświęć im troszkę więcej czasu. Czy to będzie ktoś z rodziny, ze znajomych, ktoś inny. A jest też wiele osób, a wiele młodszych osób, które nie mają rodziny albo nie są blisko z rodziną. Może zaproś do siebie. Ja tutaj nie narzucam, podpowiadam, pokazuję. Jest wiele możliwości, w jaki sposób możesz spędzać czas z tą młodszą osobą. Tak jakby nowa droga otwierała się dla ciebie. A co ty z tym zrobisz? To należy do ciebie. Czy jesteś na to gotowy, otwarty, chętny, ale przede wszystkim zaprasza do pracy ze sobą, pozbywaniem się jeszcze jakichś właśnie tych um, murów, które gdzieś kiedyś wybudowałeś, wybudowałaś. Kochani, um, z grudniem, ze świętami życzę Wam naprawdę wszystkiego dobrego, tego ciepła, tej serdeczności i zrozumienia dla innych. Niech Wam się dobrze dzieje w świetle i miłości. A my spotkamy się następnym razem. Zapraszam do piątkowych spotkań w grudniu o godzinie szóstej wieczorem czasu polskiego. Zapraszam do członkostwa. Zapraszam do super lajków. Podajmy dalej. Do usłyszenia. Pa!